Cześć, jestem Wojtek i jestem smutny, ponieważ chciałem jechać na Pyrkon, a tu okazuje się, że jednak to nie jest dobry pomysł, wiecie, ciągle mam szwy założone na kolanie i no i to może trochę być nie teges. Żona mi nie pozwoliła. Tak, jestem pantoflarzem, więc nie mogę. Ale to chociaż sobie poczytam, dzisiaj srebrne czaszki, czaszki dostałem artykuł od Krzysztofa, tak więc polecimy z tematem. Srebrne czaszki. Dopóki parszywi mutanci dyszą, nie będzie pokoju. Dopóki serca brudnych heretyków biją, nie będzie wytchnienia. Dopóki niewierni zdrajcy żyją, nie będzie przebaczenia. Srebrne czaszki, katechizm nienawiści, wers pierwszy z 25. Pierwszy z 25. Okrzyk bojowy, primus inter pares, czyli pierwszy wśród równych. Fundacja druga, zakon macierzysty. Ultramarines i ojo. Zakony sukcesorskie brak, numer em, jest nieznany. Prymarcha Robot Guilliman, mistrz zakonny Lord-dowódca Argentius, świat macierzysty Liria, początkowo, a aktualnie Warszawia, prawie jak Warszawa. Srebrne Czaszki. Są zakonem lojalistów kompatybilnym z kodeksa Startes i zakonem sukcesorskim Ultramarines z czasów II Fundacji. Zakon był na czele walk od samego początku wojen em, imperatora i walczył ramię w ramię z innymi tak zwanymi zakonami sukcesorskimi Ultramarins podczas niezliczonych okazji. Przez wiele lat terrańskich Srebrne Czaszki wierzyły, iż są zakonem sukcesorskim Ultramarins z drugiej fundacji, lecz ząb czasu nadgryzł tak wszystkie dane o ich pochodzeniu, że były nieczytelne i polegali oni na czystych domysłach. Jednakże po Trzynastej Czarnej Krucjacie ich przypuszczenia okazały się prawdą, kiedy to zmartwychwstały, Prymarcha oficjalnie uznał zakon jako swój, jeden z genów syna zemsty, a potem podarował im niezmierzone wsparcie w postaci kosmicznych Marines Primaris, powstałych bezpośrednio z jego krwi, jaki zaktualizował Bank Genoziarna Czaszek. Srebrne czaszki zyskały reputację zakonu prącego po zwycięstwo bez względu na przeszkody, które stają na ich drodze. Jednakże srebrne czaszki nie ruszą w bój, jeśli ich unikalny rodzaj bibliotekarzy, znanych jako prognostycy, zdecydują o ich odstąpieniu od walki. Prognostycy mają otrzymywać wizję przyszłości bezpośrednio od imperatora, który odkrywa rąbka tajemnicy wyjawiając wynik bitwy. Jeśli okaże się on korzystnym dla zakonu, pada rozkaz do ataku. Z tego powodu, jeśli Srebrne Czaszki angażują się w walkę, walczą z niespotykanym fanatyzmem, który jednakowoż niezbyt się komponuje z metodami innych dowódców sił Imperium Człowieka. No pewno, e, po prostu dopierdalają ile wlezie, bo wiedzą, że wygrają, nie? Takie cwaniaki, a jak wiedzą, że nie wygrają, to w ogóle nie startują. Oszuści. Siedzibą Srebrnych Czaszek, czaszek jest dziki świat Warsawia który leży na granicy regionu Galaktyki, zwanym jako Szczelina Gildara. Ciało niebieskie mieszczące się w segmentum Obscurus na południowym zachodzie od burzy gniewu Imperatora, którą od systemu Warsawii dzieli względnie bliska odległość. Ten niezwykle mało zaludniony obszar ulega częstym najazdom Zinos. Ludzkie plemiona barbarzyńskie Warszawi są pierwszorzędnym źródłem aspirujących do zakonu. Przyjmowani są z otwartymi ramionami. Gdyż zakon regularnie musi stawiać czoła wszelkim wyzwaniom, a ostatnio toczył niezwykle ciężkie i kosztowne walki z drukarii i nowo, wy wy nowo wybudzającymi się nekronami. Srebrne czaszki stosują się ściśle do słowa i przesłania kodeksa Startes, odbijając od niego jedynie e, jeśli chodzi o ich dziedzictwo genetyczne i detale kultu e, zakonnego. Mm. Srebrne czaszki aktywnie uczestniczą w różnych rytuałach uznawanych przez imperium za barbarzyńskie, a według bibliotekarzy, mających swe pochodzenie, prawdopodobnie z ich oryginalnego miejsca pochodzenia. Dość e, wartym odnotowania wydaje się zwyczaj pochwycania głów podczas bitwy. Jeżeli podczas bitwy niezwykle silni przeciwnicy zostali położeni przez zakon, ich dekapitowane głowy zdobią pancerze czaszek na znak wygranej. Jako jeden z rytuałów po bitwie występuje zwyczaj wybierania przez cały zakon głów najpotężniejszych wrogów, które zostaną spreparowane, oddziela się mięso od kości, a czaszki pokrywa warstwą srebra. Następną charakterystyczną cechą srebrnych czaszek są ich wszelakie zabiegi działające w oparciu o przeczucie podczas gdy niektórzy uznaliby to za zbędne przesądy, srebrne czaszki wierzą, że jedynie za pomocą ułożenia tarota imperatora ich bibliotekarze zakonni zwani prognostykami są w stanie odkryć prawdziwe zamysły woli imperatora ludzkości, co później pozwala jego wiernym sługom rozpoznać właściwe ścieżki. A w efekcie nimi podążać. Z powodu większej roli nadanej im przez tradycję zakonu, praca prognostyków przebiega w ścisłej współpracy z kapelanami srebrnych czaszek. W niektórych przypadkach prognostycy przepowiadali przyszłość nieprzychylną zakonowi, by nie wplątywał się w wojnę, jednakże honor zazwyczaj nie pozwalał im odstąpić. Zazwyczaj. Walka, mimo wiedzy, że klęska jest pewna, jest klątwą, z którą zakon musiał niejednokrotnie się zmagać, a tym bardziej. Dla idących wraz ze swymi braćmi prognostyków, którzy nie chcieli pozwolić, by samotnie stawili czoło przyszłości. Mimo swej nieprzewidywalnej natury, srebrne czaszki są znane z walki z honorem do ostatniego tchu dla imperium. Nie ma za wielu informacji w archiwach imperialnych o zakonie, jednakże skrawki dokumentów jednoznacznie wskazują, że srebrne czaszki były jednym z najbardziej znanych i szanowanych zakonów drugiej fundacji, z niewiadomych powodów budziły niechęć u zakonów założycielskich, pomijając, jaka jednak jest prawda o ich korzeniach um, jednak pomijając, jaka jest prawda o ich korzeniach, srebrne czaszki zapracowały sobie na reputację, dążąc do zwycięstw i nie patrząc na straty. Srebrne czaszki polegają na swych bibliotekarzach. Zakon nigdy nie angażuje się w konflikt od do czasu, kiedy nie zasięgnie opinii prognostyka. Jest tak, ponieważ Srebrne Czaszki wierzą, że Imperator prowadzi ich ścieżki losu, a oni dołączają do walki jedynie wtedy, gdy są pewni, iż on sam od nich tego wymaga. Ich światem macierzystym jest dziki świat Warsawia, lecz w żadnym wypadku rekrutacja do zakonu nie odbywa się jedynie z tej planety. Zakon poszukuje ochotników także na Garandii II pośród dzikich plemion błąkających się po popiołach resztek, Warsawia i Garandia Garand II są jedynymi planetami z ośrodkami rekrutacyjnych srebrnych czaszek. Świat macierzysty Warsawia otaczają rubierze regionu zwanego jako Szczelina Gildara w tym zapomnianym przez imperatora regionie Imperium Srebrne Czaszki są najbliższym przedstawicielem sił reagowania wraz z namnażającymi się napadami sił renegatów z Melstromu zagrażających zagrażającymi obszarowi Lord Dowódca Argentius wyraził chęć wzięcia szczeliny w prawie stałą protekcję Srebrnych Czaszek regularne patrole są stale dostarczane przez floty zakonne a rotacyjna służba braci bitewnych którzy nie są wysłani na niezliczone pola bitew Zwiększa bezpieczeństwo mieszkańców imperium. Odkąd piraci pierwszy raz zaatakowali system Gildara, srebrne czaszki rozciągnęły swe patrole po całej szczelinie. Od momentu pierwszej odpowiedzi na agresję renegatów z Melstromu, każde próby najazdów spotkały się z błyskawiczną i sprawiedliwą odpowiedzią Marines z zakonu, którzy nie byli znani z cierpliwości. Srebrne czaszki egzekwują swój osąd na wrogu praktycznie zaraz po preludium, zatem niespodziewane uderzenie wyakcentowane salwą dział pokładowych zwykle powołuje, wy, zwykle wywołuje popłoch pośród wroga. Lubując się w wyzwaniach, jakie stawia przed nimi utrzymywanie pokoju w sektorze, srebrne czaszki z ochotą patrolują szczelinę gildara. Inne zakony Adeptus Astartes uznałyby taką służbę za mało honorowe zajęcie dobre dla Astra Militarum, nadające im status typowego dozorcy, jednakowoż srebrne czaszki uznają ten obszar za swoje terytorium, a potyczki jak bardziej realistyczną wersję szkolenia bojowego, które według nich jest o wiele bardziej honorowe niż strzelanka do kawałka blachy lub machanie mieczem łańcuchowym przed robotem szkoleniowym. Przez lata srebrne czaszki i niesławni heretytce Astartes, czerwoni korsarze, którzy pojawiali się w Melstromie poszukując łatwych łupów, napotkali niejednokrotnie siebie nawzajem. Szczelina Gildara była świadkiem wielu najazdów tych rabusiów z wyboru, jednak każdy jeden był odparty, a korsarze za każdym razem zmuszeni byli wracać z niczym. Podczas ostatnich wydarzeń czarnej krucjaty Abadona Profanatora, wiecznie trzymający się świat forteca Kadia została zniszczona. Wraz z upadkiem Kadii straty i straty sieci pylonów zbudowanych przez nekronów, które to od dawna zapobiega zapobiegały rozprzestrzenianiu się oka terroru do materium, szczelina zaczęła się poszerzać, zagarniając znaną galaktykę. To rozerwanie rzeczywistości znane jako Wielka Szczelina rozdzieliło Imperium na pół. Oblężone siły Imperium Wkrótce szybko zostały przygwożdżone przez przytłaczające siły chaosu i hord niezatrzymanych zinos. Całe sektory imperialne traciły kontakt z terrą podczas gdy inne raportowały najazdy brutalnych hord zielonoskórych, agresywną ekspansję Tau bądź wstających z grobowców nekronów którzy wybudzeni zostali awaryjnie z powodu wyczucia postępujących burz pustki. Heretyckie kulty chaosu i zbuntowani psionicy rośli w biliony, a każdy świat imperialny zdawał się płonąć ogniem nieskończonej wojny. Jednakże nie wszystko było stracone, jako że na Makrak, planecie macierzystej Ultramarins podczas kampanii Ultramaru 999 roku 41. milenium, genialny arcymagos Belisarius Cole wraz z pomocą pięknej Inead, eldarskiej bogini zmarłych, Skrzesili prymar Robuta Guillimana z jego wielomilenijnego snu na granicy życia i śmierci. Guilliman zauważył potrzebę bohaterów nowej krwi na tę najmroczniejszą godzinę w historii Imperium. Wiedział, że galaktyka będzie potrzebowała wojowników, będących w stanie e, oprzeć się siłom chaosu. Aby to osiągnąć, 10 tysięcy standardowych lat temu arcymagos Cole pracował nad ulepszeniem Adeptusa Startes. W wyniku tego powstali kosmiczni Marines Primaris. Nowe armie powstały w zapierającej dech w piersi mnogości i nowe uzbrojenie zostało rozpowszechnione w ich szeregach, których furia była nie do zatrzymania nawet dla bogów chaosu. Zbierając nową armadę złożoną z Adeptus Custodes, Sióstr Ciszy i wszelkiej maści Primaris Marines, z różnych starych i nowych zakonów, lord do dowódca Imperium wydał rozkaz wymarszu Cruciacie Indomitus. O Cruciacie Indomitus posłuchacie w innym artykule, które tam jest kilka artykułów nagranych przeze mnie. Tak więc e, wystarczy tam gdzieś ich poszukać. Są na pewno e, u mnie na kanale. Wraz ze zmartwychwstałym prymarchą, który oficjalnie uznał zakon jako potomków Ultramarinsi nakazał dziwnie szybką aktualizację banków genoziarna, srebrne czaszki były jednym z pierwszych zakonów, które dostały który dostał specjalny prezent kosmicznych Primaris Marines w swych szeregach. Mimo zdystansowania innych zakonów do ich dziwnych rytuałów i wierzeń w przepowiadanie przyszłości, od otwarcia wielkiej szczeliny srebrne czaszki są jednym z najbardziej aktywnych zakonów walcząc na wszystkich frontach bitew imperium. To teraz kilka wartych wspomnienia e kampanii. Czerwona herezja 290-310 36. milenium. Podczas ery apostazji plaga czerwonej herezji wybuchła pośród sektora Don Lord, gdzie zaciekłe bitwy będą znane jako plaga pogaństwa. Tamże rósł kult starych bogów, Agika agitatorzy i anarchiści pchali miasta roje rebelii. Pracownicy w niewypowiedzianych milionach zostali oderwani od prac przez odzianych w czerwone szaty kapłanów, namawiających do odrzucenia Boga imperatora. Straszliwy mord wszystkich agentów Adeptus Administratum i Adeptus Ministerum był tym, co wywołało zdecydowaną reakcję zjednoczonych flot imperialnych. Poszukując szybkiego sposobu na zakończenie rebeli, srebrne czaszki dokonały zmasowanego zrzutu, by zabić przywódców niebezpiecznego kultu. Obława okazała się fatalna w skutkach, kapsuły desantowe trafiły prosto w zasadzkę, a wiele Thunderhawków ugrzęzło w drodze do swoich celów. Tylko dzięki przybyciu Skrzydła Śmierci i Skrzydła Mrocznych Aniołów wraz z trzecią kompanią Aniołów Zemsty uniknięto pewnej klęski. Jednakowoż Srebrne Czaszki zostały szybko opuszczone przez swych sojuszników, którzy rzucili się w pogoń za zakapturzoną postacią w pancerzu wspomaganym znaną jako e, Cypher. Zanim Seiffer pozbawił czaszki towarzystwa, bibliotekarz aniołów zemsty powiązał czerwoną Herezję wraz z upadłymi, których to widział na własne oczy, rozmawiających wraz z hierarchami w szkarłatnych szatach. Srebrne czaszki zostały pozbawione, znaczy zostały pozostawione własnemu losowi, pokonały jednak wroga, oficjalnie potępiając zachowanie mrocznych aniołów, poprzez złożenie oficjalnego protestu wysłanego lordom na świętej terze. Ekspedycja, to kolejna już, kolejna już kampania, ekspedycja do Beta Garmon 4, rok 679 36 milenium, kiedy wolny handlarz Lord Admiral Corlow został wysłany osobiście przez lordów Terry do eksploracji, niezbadanego Velonu Kant, w poszukiwaniu legendarnego systemu Beta Garmon, uruchomił on swoje prastare rodzinne więzi i inne znajomości, aby załatwić sobie obstawę Astartes. Do jego ekspedycji dołączyła część siódmej kompanii Zakonu Srebrnych Czasek z pomocą kompanii która stanowiła awangardę, system został odkryty na nowo. Jednakże bitwa o odzyskanie klejnotu koronnego systemu, którym był Beta Garmon 4, okazała się niezwykle krwawa w skutkach. W podziękowaniu za asystę, Lord admirał Corlu podjął decyzję o odstąpieniu planety srebrnym czaszkom w zamian za ich usługi. Wielka czystka malatagańska 770-791 była, była wojskową operacją militarną prowadzoną przez pięć zakonów. A, 38 milenium, żeby nie było? Była wojskową operacją militarną prowadzoną przez pięć zakonów Astartes, kolektywnie prowadzoną przez Manus e, Ire, która uwolniła gniew imperatora ludzkości na heretycki sektor Malagant w segmentum Tempestus. Szczegóły tej operacji zostały utajnione przez, przed, i, przez, im, przez imperialne adepta, w tym inkwizycję, a dane z kampanii są przechowywane w najgłębszych zakamarkach krypt Silarno na Świętej Terze. Zapiski mówią o tym, że Manus Ire dostali nakaz lordów Terry, aby nie oszczędzali nikogo i uczynili krwawy, przerażający pokaz przykładnej kary dla ludzkości. Śmiertelne żniwo zebrane przez Manus Ire podczas dwudziestojednoletniej kampanii z pewnością musiało być ogromne i pochłonąć biliony istnień. Niezliczone światy zostały sprowadzone do parteru miecze Mastartes bądź zniszczone ogniem Eksterminatus, który uwalniał odrażający, niszczący trzewia wirus na mieszkańców. W celu honorowania wkładu w te kampanię ogniste Jastrzębie, które potem stały się legionem potępionych, zostały nagrodzone światem feudalnym Costo 11 jako ich trofeum przez lordów. Jednakowoż z powodu tego, że Jastrzębie zgodziły się ochotniczo dokonać eksterminacji tak wielu populacji cywili, których przewinien nie znano, ogniste Jastrzębie były obdarzane pogardą przez wiele zakonów Astartes. Czarne fragmenty kardynała Rocha Bluźniercy, jednego z ocalałych heretyckich źródeł, Zawierających informacje o czystce, o czystce Malatagańskiej opisują, że Manuzire składało się z pięciu zakonów, z czego zdążył zapisać imiona trzech – ognistych jastrzębi, srebrnych czaszek i gwardii grobowej. Krucjata Koryncka lata 698-705-41 milenium. Srebrne czaszki brały udział w korynckiej krucjacie, którą wezwano pod komendę przesławnego mistrza zakonnego Marneusa Kalgara wraz z Ultramarins, aniołami Absolutu, lamentnikami, kosami imperatora i błędnymi marins, wspieranymi przez 50 regimentów Gwardii Imperialnej przeciwko orkowemu Łach Skargora. Krucjata odepchnęła Łach Skargora od świata Korynt, a Wataszka Skargor został ubity. Krucjata opóźniła także następne orkowe Łak prowadzone przez Argluka o 30 standardowych lat. Blokada systemu Łazarz, 857 rok 1941, flota zakonu Srebrnych Czaszek dokonała blokady Światów Śmierci systemu Łazarz na okres trzech lat terrańskich. Nikt się nie dostał ani nie wydostał, a z ust Srebrnych Czaszek nie padło ani jedno słowo wyjaśnienia ich zachowania. Tak naprawdę Srebrne Czaszki były zaangażowane w kampanię przeciwko nekronom, których mieli nadzieję wyplenić z systemu w zemście za misternie zaplanowane zniszczenie czwartej kompanii Srebrnych Czaszek. Mimo iż główny świat grobowiec systemu został otoczony... I anihilowany przez Zastartes czaszki szybko pożałowały swego zuchwałego ataku, kiedy następne bazy w całym systemie Łazasz zaczęły się rozbudzać w odpowiedzi na zniszczenie grobowca. Zbyt uparci, by uznać porażkę, srebrne czaszki owolały okopać się, a to, co początkowo było kontruderzeniem odwetowym, zamieniło się w mozolną kampanię bitewną, do której zaangażowano cały zakon. Do dziś dzień żaden obcy nie usłyszał o tym, co naprawdę się wydarzyło w systemie Łazasz. Podróżnik przybywa. Rok 859 41. milenium. Nomadyczny nekroński suweren Anrakir Podróżnik przybył do ogarniętego wojną systemu Łazarz i bezzwłocznie dołączył do sił broniących się przed srebrnymi czaszkami. Wygrana nekronów została finalnie przypieczętowana bitwą o szczyt grozy, kiedy to Anakirowi e, prychiańscy wieczni poprowadzili... Poprowadzili kontruderzenie na siły czaszek, dokonując także abordażu barki bitewnej Srebrny Młot. Mimo bohaterskiej obrony, weterani Pyrchi okazali się niezłomni, a żelazna ręka Anrakira spoczęła na systemie obronnym barki, przejmując całkowicie kontrolę nad bateriami ogniowymi, które od tamtej chwili próły w stronę swych dawnych panów. Z powodu śmierci Mistrza Zakonnego i rozproszenia sił, srebrne czaszki zostały zmuszone do przerwania blokady łazarza, jednakże upewniły się, że nikt nie będzie w stanie nieść wieści o ich hańbiącej porażce. Wypełniwszy swe zadanie, Anrakir wsiadł na nowo zdobyty okręt i wyruszył w galaktykę, poszukując następnych osad nekronów, którym mógłby się przysłużyć. Przeczesywanie Amas 892 rok 41 milenium. Podczas przeczesywania Amas kosmiczni Marines srebrnych czaszek napotkali po raz pierwszy na demoniczną bandę, znaną jako trawiące dusze. Ich czempion został zniszczony przez prognostyka Luciusa Klejwa. Szturm trawiących dusze na Aragawę 954 rok, 1941 przetrwawszy horrory Ciemnej Nocy, mieszkańcy Aragawę, świata podległego srebrnym czaszkom, zostali zaatakowani przez niezidentyfikowaną bandę demoniczną. Gdy zakon odpowiedział na wezwanie, demony zniknęły tak szybko, jak się pojawiły. Te byty zostały uznane za członków demonicznej bandy trawiących dusze. Szturm trawiących dusze na Warszawie, 955. Podczas gdy większość srebrnych czaszek była nieobecna, demoniczna banda, znana jako trawiące dusze, dokonała uderzenia na parę światów w pobliżu Warszawii. Zapał wyruszających na pomoc ostudzili prognostycy, którzy to przewidzieli, że ataki są jedynie przynętą, a główne siły demoniczne zostaną wysłane na świat macierzysty czaszek. Mimo czasu, jaki prognostycy im zapewnili na przygotowania, srebrne czaszki ledwo zdołały odeprzeć wrogów chaosu. Płacąc za to drogo cenę w krwi, swych Astartes i obywatelach. Trzecia wojna o Armagedon, 998 rok, srebrne czaszki miały swój chwalebny udział w trzeciej wojnie, wystawiając siedem kompanii. Ruiny miasta Royu Hades mocno uszkodzone jeszcze za czasów II wojny Armagedon ponownie stały się miejscem ciężkich walk podczas konfliktu. Kosmiczni Marines z zakonu srebrnych czaszek zostali zaangażowani w dzikie walki, których celem było uniemożliwienie kradzieży złomu rozsianego po mieście roju, którego używali do budowy gargantów. Pięć kompanii srebrnych czaszek w roju Hades zostało zmuszonych do wycofania się z portu nadziei Jarika, po tym jak tankowiec pełen orków i ładunków wybuchowych nieumiejętnie próbował staranować bramy doków, wbijając się w nie na zawsze. Jednakże srebrne czaszki nie utknęły w impasie parszywych Zinos, a ukazując swój wyjątkowy talent, do infiltracji ich starym sposobem przedostały się na jedną ze skałów orków na południowy wschód od roju, wybijając sobie drogę do serca fortecy. Użyli telepor teleportów orków do wysłania ładunków termicznych na krążące po orbicie kosmiczne kadłuby zdobyte i ulepszone przez zielonoskórych, które to wysyłały nieprzerwanym strumieniem siły i maszyny, wysadzając je w drobny mak. Szczelina Gildara, również 998 rok, flota srebrnych czaszak nepotkała i zniszczyła siły uderzeniowe czerwonych korsarzy zawierające kilka krążowników klasy egzekutor. Ocalali renegaci, dokonali zrzutu na kilka planet w systemie Gildara, wliczając w to stolice systemu Gildar Secundus, ale srebrne czaszki nie odpuściły tak łatwo. Kapitan Deris Arun, mistrz floty srebrnych czaszek i dowódca czwartej kompanii bitewnej, rozkazał swym Astartes wyśledzenie Czerwonych Korsarzy i dokonanie orbitalnego zrzutu na Gildar Secundus, gdzie heretycy już nękali cywili. Zaledwie parę tygodni system Gildara był wolny całkowicie od Czerwonych Korsarzy, jednakże cena, jaką przyszło za to zapłacić, była dla czaszek dotkliwa. Kapitan Arun poległ w walce z Huronem Czarnosercem, tyrantem Badab, sławnym lordem chaosu, który przewodził korsarzom. Czarnosercy i wielu innych renegatów uciekło z Gildar Sekundus, by nękać Imperium w późniejszych czasach, ale ludność szczeliny Gildara pozostała w blasku Imperatora dzięki poświęceniu Derisa Aruna. Kampania Cajst 999 rok. Srebrne czaszki brały udział w kampanii Cajst, odpowiadając na wezwanie Lorda McCrack, Marneusa Kalgara, mistrza zakonnego Ultramarines, który nakazał kapitanowi drugiej kompanii, Katos Ikariusowi, poprowadzić imperialne siły ku ekspansywnym Tau, poszerzającym swe granice na wschodnich rubieżach galaktyki. Srebrne czaszki wystawiły kilka oddziałów taktycznych, które okazały się kluczowe w szturmie i wyzwoleniu świata Augura, który służył jako baza wypadowa wielu operacji sił Imperium Tau podczas ich ekspansji trzeciej sfery. I tyle, jeśli chodzi o dzisiejszą część, to na razie część artykuł o srebrnych czaszkach, w najbliższym czasie będzie część druga o organizacji zakonu i dalszych, dalszych, ciekawostkach z tego zakonu. Ja dziękuję wam bardzo za dzisiaj, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, podawajcie dalej. Jeśli ktoś ma coś dodania, na pewno Daemonix, na pewno coś tam napisze, to na 100%, A liczę na ciebie, Daemon. Dziękuję wszystkim, którzy wspierają mnie na Patronajcie. Jeśli ktoś chce dołączyć, tam poniżej są linki na Patronajcie można już od 5 zeta miesięcznie, jeśli ktoś, jeśli ktoś chce, zapraszam. Można też przez jakieś wpłaty na PayPalu, jeśli komuś coś tam gdzieś zalega, ale również wszystkim tym, którzy oglądają reklamy i nie przewijają ich, dziękuję wam bardzo, bo to mm, każda obejrzana reklama to mniej więcej jeden grosz do, do tego woreczka imperialnych monet się z składa tam jakieś parę złotych miesięcznie, nie ma co narzekać. Tak więc dziękuję wam bardzo za dzisiaj, trzymajcie się, do następnego razu. Cześć idę dalej płakać, bo nie jadę na pyrkon. Żona zabroniła. No, zabroniła. I to, czytał Wojtek, smutno mi. Cześć.